Witam, słyszę Was doskonale, mam nadzieję, że Wy słyszycie mnie także. Przepraszam za opóźnienie, to wynika z jakichś problemów na łączach, mam nadzieję, że to się nie powtórzy. Pozdrawiam z Australii, tak na dobrą sprawę to matematycznie jesteśmy prawie idealnie w samym środku Australii. O tym pewnie będę opowiadał szczegółowo jutro, bo ten środek jutro miniemy, jak sądzę. Wczoraj opowiadałem o kopalni i jeden szczegół umknął mojej uwadze, o którym chciałem Wam powiedzieć, ja zapomniałem, więc teraz szybciutko się wracam do poprzedniego dnia. Otóż tam jest tak gorąco, proszę Państwa, a warunki do życia są tak niesprzyjające, że wiele budowli jest po prostu pod ziemią. Pod ziemią jest zatem kościół, zresztą nawet dwa, jest pod ziemią hotel, jest pod ziemią muzeum. Temperatury, które tam panują, są znacznie lepsze i łatwiej przyswajalne dla ludzkości. Skoro już przy temperaturach jesteśmy, opisywałem, że ostatnie nocy były chłodne. Wczorajsza noc zaczęła się bardzo dobrze, nawet przez moment zastanawialiśmy, czy będziemy używać śpiworów, natomiast potem nad ranem temperatura radykalnie się zmieniła i znów zrobiło się diabelnie zimno. A jako że nie mamy termometra, to mogę Państwu opisać to w skali z użyciem słowa cholera. Przepraszam, jeśli ktoś ma czułe ucho. Jest cholernie zimno nad ranem i cholernie gorąco choćby w tej chwili w ciągu dnia. Rano pobudka wczesna, jak to zwykle w podróży, pobudka z ptakami, hałaśliwe papugi, które nie dawały spać, ale równocześnie to miło popatrzeć na tak kolorowe ptaki żyjące na wolności, a nie tylko w klatkach. No i do tego jeszcze magpie, o których już też kilka dni miałem Państwu opowiedzieć, ale zupełnie mi to wyleciało z głowy. To są takie biało-czarne ptaki, które jak wyczytałem w moim podręcznym słowniku ornitologicznym, czy takim encyklopedii ornitologicznej, potrafią naśladować różne zwierzęta, w tym na przykład potrafią naśladować konia, dźwięk konia. No niesamowita sprawa. Tych magpie jest tutaj bez liku, bez liku i one są dość dokuczliwe, o tym pewnie jeszcze kiedyś Państwu też zdążę opowiedzieć. Wyruszyliśmy zatem, znów wyruszyliśmy w kierunku północnym i pierwsze co się stało, to zmieniliśmy terytorium, a właściwie stan Australia Południowa na terytorium Australii Północnej. Szczególnie podkreślam to słowo terytorium, bo to nie jest stan, to jest ostatnie miejsce w Australii, które uzyskało autonomię, ale to nie jest stan, to jest terytorium północne. Jazda jednostajna, strach przed kangurami, które w każdej chwili mogą wyskoczyć na drogę, mijanie jaszczurek samobójców, które na drodze się wygrzewają, no i trzeba też uważać na inne zwierzęta, przed którymi ostrzegają znaki. Krajobraz to oczywiście krzaki, tutejszy busz, różnej wysokości krzaki, ewentualnie uschnięte albo wypalone drzewa i do tego tak zwany scrub, czyli niska, bardzo mocno wyschnięta trawa, która dość boleśnie daje się we znaki stopom, jeśli chodzić po niej w sandałach. Proszę sobie wyobrazić, że tym żywią się tutejsze krowy i owce, co jest dla mnie cały czas nie do pojęcia. Krajobraz, jeśli chciałbym Państwu opisać, to oprócz tych wielkich równin i niewielkich wzniesień, plus ewentualnie bardzo dziwnych, ściętych jak nożem gór, to jest taki krajobraz marsjański. Gdyby zabrać Ten skrab, gdyby zabrać busz i zostawić tylko te czerwone kamienie, to można by tu kręcić śmiało filmy o Marsie bez żadnego problemu. Myśmy z szosy Stewarta dzisiaj na samym początku naszego dnia skręcili w szosę Lassetera. To jest opisane w atlasie i na mapie jako highway, czyli autostrada, ale to raczej jest szosa, dwupasmówka, na ten tutejszy ruch absolutnie wystarcza. Ona doprowadziła nas do Uluru i Kata Tjuta, takich kultowych miejsc w Australii, miejsc, które są święte dla aborygenów, no i miejsc niezwykłych, bo chociażby same Uluru to wielki monolit wystający z ziemi na 350 metrów, pionowe ściany, czerwone zabarwienie, widok nieprawdopodobny, zupełnie inaczej to sobie wyobrażałem. Ogrom tej skały naprawdę przytłacza, jak pomyśleć, że to jest jeden kamień, to jest to naprawdę niesamowite. Mało tego, naukowcy twierdzą, że to tylko 1/10 tego kamienia, która wystaje z ziemi, cała reszta jest pod ziemią. Na kawałek dalej widoczny już z ponad 40 km Kata Tjuta. Podobne skały o podobnym zabarwieniu, tylko nieco inaczej ukształtowane. W tym wszystkim Centrum Kultury Aborygeńskiej, które mnie troszeczkę zawiodło, bo można się wiele rzeczywiście dowiedzieć, natomiast aborygenów tam nie było widać poza tymi, którzy przed samym centrum po prostu żebrali. To widok raczej smutny. No i cóż, proszę Państwa, nie będę przedłużał, bo czas mi się kończy. Powiem tylko, że próbowaliśmy skręcić jeszcze do Kings Creek Canyon. To jest taki kanion tutaj w drodze do Alice Springs, ale okazało się, że gro drogi trzeba by pokonać drogą, którą nasze auto, mimo że z napędem na 4 koła, mogłoby sobie nie poradzić, stąd z tej drogi zawróciliśmy. Teraz jesteśmy na Stewart Highway. Nie ma tu zasięgu GSM, także nie możemy się z naszymi bliskimi połączyć, ale jesteśmy cali zdrowi, w dobrym humorze i coraz bardziej opaleni. Lecimy w kierunku Alice Springs. Myślę, że gdzieś jakieś 100 km przed Alice Springs się zatrzymamy na nocleg w buszu. Mamy w planach zupę z kiełbasą, więc to będzie naprawdę wypasione jedzenie. Pozdrawiam z środka Australii. Do usłyszenia. Marcin Haladyn wraz z tatą.